Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Szkolny festyn.
Dzisiaj jest dzień szkolnego festynu. Peppa uwielbia chodzić na festyny. Są wszyscy przyjaciele Peppy. Candy kot, Suzy owca, Danny pies, Rebeka królik i Pedro kucyk.
Witajcie wszyscy! Witaj, Peppo! Uwielbiam festyny. Ja też. Co ty lubisz? <laughs> Malowanie twarzy.
<laughs> Ja lubię balony. A ja najbardziej lubię dmuchany zamek.
Mnie się podoba wszystko.
<laughs> To wspaniały wybór, Peppo.
Do zobaczenia, Peppo.
Do zobaczenia.
George, a co ty lubisz najbardziej?
Dinosal!
Ojej, ale na festynie nie ma dinozaurów.
Może znajdziemy balon w kształcie dinozaura?
Jesteś pewien, że mają balony w kształcie dinozaurów?
Jestem przekonany.
Może my najpierw pomalujemy sobie z George'em twarze.
Oczywiście.
Pani królik pomalowała przyjaciół Peppy w tygryski.
Gotowe, Suzy. Teraz wyglądasz jak tygrys.
Dziękuję pani. <laughs> Podoba mi się twoja twarz. Czy jesteś kotem? Nie, jestem tygrysem.
Peppo, czy chcesz pomalować twarz?
O tak. Może mm, mogę być słoniem?
Ojej, nie wiem, jak namalować słonia. Nie chcesz być tygrysem?
<laughs> Cóż, niech będzie tygrys.
Gotowe, Peppo. Jesteś tygrysem.
Jestem tygrysem.
George, a kim ty chcesz zostać?
Dinosal!
Dinozaur? A, a może tygrys? Tygrysa umiem najlepiej.
<laughs> Jestem tygrysem.
A ja też!
Miau.
Tygrysy nie szczekają. Skąd to wiesz? Bo tygrysy to duże koty.
Miau.
A ja jestem kotem.
Candy, czy możesz nas nauczyć, jak być tygrysem?
Dobrze. Tygrysy przyczajają się bardzo, bardzo wolno, a potem skok! Tygrysy wylizują się, żeby być czyste. A kiedy tygrysy są szczęśliwe, to mruczą.
Witajcie, dzieci. Ojej, same tygrysy.
A ja ich uczę, jak być prawdziwym tygrysem.
<laughs> Co teraz chcą robić małe tygrysy? Dinosal!
Racja. Teraz znajdziemy balon dinozaura.
Wszyscy dostaną balony.
Hurra!
Witamy, panno Gazelo. Prosimy balony dla wszystkich.
Oczywiście, mam bardzo różne wzory balonów. Ja poproszę balon słonia. Proszę bardzo, Peppo. Czy mogę dostać kangura?
Poproszę lwa.
A ja małpę.
Poproszę papugę.
Oho, proszę, wszystkie są.
A teraz najważniejszy balon. Potrzebujemy jeszcze dinozaura dla George'a.
Ojej, niestety nie mam ani jednego balona z dinozaurem.
Och. Spokojnie, George. Mam pewien pomysł. Mogę prosić te dwa długie balony? Patrzcie tylko.
Co tata świnka robi z balonami?
Proszę, kto zgadnie, co to jest?
Czy to jest kangur?
<laughs> Nie, to jest...
Dinosal!
Zgadza się, to dinozaur.
Tata świnka zrobił balon dinozaura.
Dinosal! A teraz do zamku!
Peppa uwielbia skakać po zamku trampoliny. Wszyscy świetnie się bawią.
To jest najfajniejszy szkolny festyn!
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.